Cześć, siemano, z tej strony Bartek, a to jest już chyba czwarty, nie, piąty odcinek z serii GTA Episodes from Liberty City z dodatku The Ballad of Gay Tony. I właśnie tutaj pojawia się nam misja od Tony'ego. I teraz sobie ją wykonamy. Ostatnio tutaj sobie Infernusa załatwiłem. I oczywiście zmieniałem sobie na strój. Nie wiem, chyba wam to mówiłem albo i nie. I no, bardzo fajny jest. Z tego bardzo fajny według mnie jest. No i nie wiem, czy przez całą grę będziemy nim grać, ale może sobie zmienimy. Na jakiś inny, ale ten jest bardzo dobry. Tak więc poczekajcie, co to jest za misja? A to jest ta. Poczekajcie, tylko się napiję. Dobra. Teraz sobie taksóweczkę zamówimy. Panie! Dobra, wyciągamy babeczkę. Co? Małpi chuj? Ja ci dam małpiego chuja. O, możemy sobie tak o robić. A macie. Dobra, pomienimy sobie, bo to trochę długo będzie trwać. I słuchajcie, chyba wam mówiłem o przypadkowych pieszych. No i pierwszy odcinek z przypadkowych pieszych pojawi się pojawi się już po skończeniu tej gry. I oczywiście będziemy sobie robić wojny narkotykowe itp., ale więcej informacji o tym znajdziecie w poprzednim odcinku. Tak więc, no to zaczynamy misję od Tony'ego. Nie. To może być jakaś inna misja, więc ja tutaj zadzwonię po Armanda, żeby dał mi samochód z broniami. Zaraz zobaczycie, co będzie dalej.
Yo, hey, you got that van of yours? I need to buy some shit.
He got himself in a fight, has he? I'll come by.
No i co tam możemy sobie wykupić różne armorek. What? Sami Włochy są? Sami Włochowie tutaj chodzą, jacyś gruba spieprzona, dobra. O. Czekajcie. Weźmy sobie od niego wóz. Taksówkę. No wóz masz. No.
Dobra, jedziemy.
Mr. Ashvilli is committed to the rampage.
No wysiądź!
Lifelong hockey fan, and he is celebrating today in Liberty City.
Dobra.
He believes that the constant
Aj. Oczywiście, ja to jestem już mistrzem kierownicy. Zawsze jakieś stłuczki muszą być. No jeszcze maska mi odpadła. Po prostu świetnie. I tutaj mamy Armanda, który oczywiście dam na dużo, dużo broni. Ale oczywiście
Don't you want son? Downtown's bitch.
będziemy musieli upłacić, ale oczywiście, bo w normalnym sklepie z broniami AK kosztuje chyba z jakieś 350 lub więcej.
What's happening?
A tutaj możemy zapłacić u niego chyba z 50 lub 30% taniej. I oczywiście w sklepach z broniami nie można kupić na przykład takiego, już wam pokazuję, na przykład P90 z tłumikiem czy bez, ponieważ no to jest ta broń do The Ballad of Gay Tony i tam nie można tego kupić.
Luis Lopez, what's up?
I tylko można u Armanda. Dobra, zacznijmy to już, bo zaraz on odjedzie. Sorka. Dobra, to chciałem szybko dokończyć to wyraz, ale dobra, zaczynajmy.
Whatever you need, bro. I got something for all occasions. Tasty shit, no?
I appreciate this shit, man.
Och. I tutaj właśnie mamy, ale oczywiście ja na drugim save'ie. Jest tego oczywiście więcej, za każdym razem w misjach będziemy odblokowywać nowe bronie. Dobra, o, co my tu mamy? Wykupmy sobie trochę amunicji do kałaszka. Dobra. Ja oczywiście patrzę tutaj na wszystkie bronie, nie to co X, tak jeden youtuber co nagrywał to. Była taka bardzo fajna broń, a on nawet nie chciał jej wypróbować. Oglądałem u niego, ale niestety dałem mu suba, bo po prostu nie umie w GTA grać. Nawet, no chciałem mu pomóc, ale oczywiście on nie odpisywał. Kupmy sobie troszeczkę tego.
Sorry, bro. They at cost already.
O Boże, ja już... O kurde, nie mam kaski. Oj, ale się załatwiłem. Nie, dobra, wyjdźmy, bo już i tak tutaj nic nie kupimy.
Oye, loco, thanks for coming down here. I'll see you soon.
Don't be a stranger, bitch.
No ale no nie. Trochę sfailiłem. Co na mnie trąbisz? Dobra. Dobra, no to jedziemy.
Na misję od Toniego. Czekajcie, bo może jeszcze po drodze znajdę jakiś wózek z hot dogodziarza. Zawsze na niego tak mówiłem. O, jakie ładne autko. Pożyczymy sobie. Chyba że to będzie ta misja, o której ja myślę. Ale pożyczymy. Oj, jakiś bóg mamy. Oj. No, no, no. Siadaj, no zobacz, jakie fajne autko. O ty gnoju pieprzony. O, ty chcesz się bić? Dobra. Czekajcie, ja tylko go załap... Luis, naprawdę. Idź o to. On ciebie się przestraszył. Bo ty jesteś potworem. <laughs> Dobra, no to już bez wykupów zacznijmy tamtą misję. Najlepiej sobie poprzejechać ludzi. Dobra. Wiedziałem, że to będzie ta misja, ona jest bardzo trudna, ale i tak jest fajna. No to zaczynamy.
Oh, look who it is!
Jesus, you could knock or something. I mean, my heart is beating 200 beats a minute. You almost put me in the hospital.
<laughs> This is good blow.
Here, give me some.
Oh, no.
Oh, yeah.
Listen, Gracie, tell your father. Tell him.
Tell him you've been selling me coke. He will love that.
No, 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 no. I don't mean that. I mean, tell him I'm okay. You know, tell him I'm on the up.
Yeah, tell him if he needs a good fake tan or some hair gel, Rocco can hook him up.
Oh, fuck off, Luis.
Try it, bro. I'll happily do more time for you.
Oh, Luis, you always gotta act so tough. Just have a fucking line and chill out like me. You people.
Luis is always such a buzzkill.
We're meant to be having fun here.
Oh, my God.
I'm having fun. I am. <laughs> Where's my fucking phone?
This coke is kind of speedy, Rock.
Where's Tony?
He went out.
You better not be spiking me with speed, Rocco. I will be so angry.
Where did he go?
Who? What is wrong with you, man? You are ruining my buzz, Luis.
Tony! Where's Tony?
He is over there.
Oh, yeah, he passed out again. Guy's a fucking mess, Luis. Holding you back.
He holds everyone back.
No, he doesn't.
Get up.
No.
Yeah.
Come on, get up.
Get up, you has-been, no good 1980s throwback relapse junkie fag!
What's wrong with you, Tony? Get up, baby.
Damn.
Oh!
Looking fantastic.
Ladies and gentlemen, more shots! <laughs> Oh, oh, hey, hey, hey. What, guys? What's going on?
You tell me, boss. What's going on?
What?
Huh? Why'd you call?
I don't know.
Because of that thing, T. Come on, that sparkly thing. Wake up, you junkie fag.
All right, right. That thing, that shit, right, that thing. Okay, all right, Luis. All right, we gotta go. All right, <laughs> ladies, have some fun. Try to keep your septums all in one piece, huh? Oh, ah, Jesus, man.
First.
I feel like a camel shat in my mouth. Oh, well, that it wasn't fun.
Here we go.
Oh, no, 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 not again, not again. No, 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 no. Oh, oh.
Hold on, guys. I want to come too.
Fuck off, Evan. This is work. It's not working out.
Whatever, bitch.
Come here.
So anyway, Sharon, I think I'm gonna sell my car.
Oh my God, that is so funny.
Wait, what's so funny about that?
Absolutely nothing. Oh my God.
No jak widzicie, no na imprezowicze.
Limos. I know I had a big night when there's one of these stupid things waiting. I'll go with the driver, Lou. I need a bit of peace. Take Evan for me.
Thanks a lot, though.
Dobra.
East Hook, please, driver.
Jak widzicie, najebani wszyscy, że tak powiem.
What exactly we doing, man?
Listen, Luis, no offense, but I don't know how much I'm allowed to tell you.
What you mean, Evan? Tell me everything you know.
Really? I mean, how much information are you privy to? You're just the fucking driver, after all.
Yeah, I'm privy enough to know that you're a piece of shit who's using Tony and you're only gonna be hanging around for 2 to 3 months before Tony moves on to another chump. I'm privy to the fact that the coke in your nose and the roids in your veins are gonna send you worse out of control real soon. I'm also privy to the fact that you're gonna be some fat trailer park queen back in the Midwest before you hit 30. Now tell me what the fuck we doing right now.
That attitude's not gonna get you anywhere, sweetie. <laughs> You better say something nice to me.
Tell me what's fucking happening.
If you say something nice, I'll think about it.
You can get Tony fucked up like no one else can, Evan. That nice enough?
Aw, sweet. Thank you, Luis. Tony is more fun when I'm around. What do you want to know?
What are we doing going to the docks in East Hook?
We're buying diamonds, $2 million worth.
Ay, Dios mío. Where did Tony get that kind of cash, bro?
You don't know everything, do you, Luis?
Yeah, I know that money can't be his unless he borrowed it. Where's it from?
How the fuck should I know? I'm the looks, not the accountant.
Oh, yeah, I forgot.
Aj.
You just snort the money. You don't know where it comes from.
The money could be Rocco's, it could be Gracie's, who cares? We're getting some ice, baby.
Yeah, I don't like the sound of this, bro.
See what I mean? Always so serious. Don't worry for once. Tony skimmed 10% off the agreed amount, so we'll have some spending money. Whoop, whoop! Gonna hit the shops today, baby!
Yeah, even fucking better, bro. Even better.
Dobra, ja tutaj, kurde, bo są te dialogi i ja to nie mogę nic powiedzieć. No, ale jak widzicie, w tej misji będziemy tutaj... Zaraz się dowiecie, co to będzie. I oczywiście tylko podpowiem, że pojawi się tutaj drugi bohater z GTA Episodes from Liberty City, czy tam pierwszy, czyli główny bohater z The Lost and Damned, czyli Johnny Klebitz. Widzę prezes gangu The Lost. Zaraz zobaczycie, co tutaj się będzie działo.
I oczywiście pod koniec odcinka wytłumaczę, o co w tej misji chodziło, bo ona trochę będzie długa, więc ten jeden sobie tą misję sobie zrobimy, bo on będzie naprawdę długa. Albo coś jeszcze sobie zrobimy, ale dobra. No to zaczynajmy.
Hey, what's going on? Well, right, which one is Mr. Tony?
That would be me. All right, you got what we're looking for?
You got the money?
Sure, right here.
Then I'll get the ice. Hold on.
How you feel about this, bro?
I think I need another fucking line, okay? It serves me right for leaving the party with you losers.
Shut up, idiot. Tony, we cool?
Ugh, let's just get this over with. My head is killing me. My life has been reduced to this bullshit. So no, Luis, we are a long way from cool. But for right now, let's just see what the chef has to say for himself.
Yeah, that's what I think. I agree completely.
Ay, cállate, por favor.
Yeah. <coughs> Yeah, all right. This is them.
These are great. They're great. But, 2 million. You had your head in the oven?
Mr. Tony, I have what I tell you. Perfect clarity, beautiful clarity, well cut, and a shitload of carrots. What do you expect?
Tony, they're gorgeous.
Just like you.
Hey, come on, can we do the handover, please, and get out of here? This is too much.
Oh, ignore him. He's probably been up all night with some bimbo.
Tony.
I właśnie to jest Johnny.
You're a chef.
Welcome, yeah.
I have a line on some kitchen supplies. How about I throw that into the equation? What's the price?
Look, here's the money we agreed upon, less 10%. Just give us the ice.
All right, all right. Here.
Tony, can I hold them?
Thanks.
Oh, shit, Tony, we out of here. Come on, let's go. Hey, man, take her to the club and don't fuck about, okay?
No i właśnie zostaliśmy zauważeni. Znaczy oni zostali zauważeni. Dobra. No i że tak powiem, musimy tutaj wszystko rozpierdalać tymi lepnymi bombkami. Po prostu musimy pozbyć się gangu The Lost. Bo oni tutaj właśnie nas atakują. To jest gang The Lost, tak? Chyba tak. No tak, dobrze mówię, bo to na pewno nie są anioły śmierci. I tutaj naprawdę ta misja jest bardzo fajna, bo bardzo tutaj rozpierdalanie jest, że tak powiem.
You know how to use these things, don't you? Blow some shit up! Get us out of here, Costas!
Dobra, no to jedzie. Dobra, tutaj są następni.
They're in that van, too!
Ło, ale jebut. Ale jebło. Wziąłem sobie kamizelkę, bo właśnie o to tutaj chodzi.
Left! Oh, shit, look left!
Czekajcie. O, pięknie. Czekajcie. Pięknie.
Throw a bomb, Louis!
No przecież mam. Spoko.
You're meant to be a professional driver!
O kurde. Ło! Zajebiście.
Those crazy assholes are right on us! Look behind you!
Ło! To było naprawdę dobre, co tam się stało. Już widać, delości chyba sobie zrezygnowali.
Put your fucking foot down!
O kurde, to jest jeszcze ten samochód.
I thought you'd be the explosive expert by now! Get him!
Zapomniałem o nim. Będą teraz tutaj nas z gliny ścigać, no właśnie.
Be helping us!
No i atakujemy ich.
We can't stop it! These guys! Get them out of the way!
Pięknie. To naprawdę bardzo duża rozpierducha jest.
What the fuck is that? They're sending armored cars after us now? Jesus! I got a bad feeling about that thing.
No i właśnie tutaj się w The Ballad of Gay Tony pojawia się czołg, bo jego tutaj w ogóle nie było.
Blow it, Lou! You're driving into traffic, you maniac!
O. Dobra, pozbyliśmy się tego czołgu. Te bombki są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Dlatego nawet taki mały transporter właśnie mogą zniszczyć.
Wait, they're coming at us from the air as well!
Bo tam coś wybuchło, a to na pewno był ten transporter. No chyba wy zaraz będziecie w piekle. Oj. O, czekajcie.
Get that chopper, Lou!
No przecież już to robię, proszę. Zadowolony? Tutaj właśnie nam zabiją kierowcę,
Now lock us up and throw away the keys!
który teraz tutaj jedzie.
Sad to say, but that might be the best place for us right now, T.
Dobra. Czekajcie. O kurde. Aj, co ktoś mi pisze. Kurde, a cholewcia. Ja ten filmik tutaj właśnie. Czekajcie.
Oj, szybko, szybko, szybko. Trzeba uciekać. Ktoś mi na Skype'ie pisze, ja to zaraz sprawdzę. A ta misja jest trochę długa. Przepraszam. Ale mi się nie wolno pod koła pchać. Czekać, mam tutaj... Dobra. Pozbyliśmy się natrętów. A tak naprawdę to psów. Oj. Znowu coś się tutaj myszka wariuje. Oj, nie, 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 nie. Kurwa mać, widziałem. Ty patrzcie, zawsze to jest denerwujące. Zawsze jak was gliny ścigają i zawsze, nie wiem, gdzieś oni nie wiedzą, gdzie my jedziemy, bo oni nas nie widzą. O właśnie, a zawsze wiedzą, jaki będzie nasz ruch, jak oni nas nie widzą. To jest właśnie głupie. O. Oni są tak debilni, że oni wiedzą, jaki wóz ścigają, ale z daleka nie umieją tego dostrzec. To jest naprawdę, oni są durni i ten mechanizm tutaj w GTA też jest do dupy, czy tak powiem. Jeszcze jest bardzo fajny mechanizm, że jak w ogóle żadnego auta nie możecie spotkać, na przykład jak Infernusa, to jak już pojedziecie tym Infernusem, tym pomarańczowym, który dostaniecie w GTA 4, jak będziecie sobie jechać po mieście, o, nagle drugi Infernus się pojawia i możecie tego drugiego Infernusa pchać do swojej najbliższej kryjówki. To jest bardzo fajne. No, szybko, szybko, szybko!
We lost him, T.
Dobra.
I'll take you home.
What happened to Evan?
He went the other way with those diamonds. Probably on the next plane to Los Santos, if you ask me.
Dobra, jedziemy.
He's not answering his phone. I'll check his bleeder.
He's not gonna update some social networking site when a couple of dozen irate bikers are trying to kill him, bro. No one's that vain. Not even him.
Tan Man 89 bleeded less than 10 minutes ago.
I can't believe it, man. What's it say?
Cornered by bikers? Ugh, ugh, ugh. Too young to die? They fucking got him!
Jesus, poor bastard.
I know! Fuck! Poor Evan. He was a rotten human being. That's why I liked him so much.
That fuck got himself killed, and a diamond stolen, I might add. Because he needed to tell the internet about his problem.
No i właśnie Ivana zabili.
Oye, I can speak ill of him as much as I fucking want.
Oczywiście Luis za nim nie przepada.
That's the stupidest thing I ever heard.
All right, it was a weird move, I'll give you that.
Więc no zabili go niestety.
But he's dead. Killed by social networking.
W The Lost and Damned oczywiście będziemy mieć taką misję, że też będzie tam samo miejsce, tylko że właśnie trzeba będzie zabić Ivana.
Cheated on me, stolen from me, plastic surgery on the business credit card. But I like the guy, I'm kind of sad, okay?
Well, I didn't like him. He's dead, and he's still pissing me off.
I to naprawdę jest bardzo dobre nawiązanie i spotkanie głównych bohaterów.
We just lost 2 million on those diamonds.
A jest.
Calm down, Luis. You think your boyfriend had just been killed?
No i ktoś mi na Skype'ie znowu pisze, ja to muszę sprawdzić.
You really think Evan's dead?
I'm sure of it. He Didn't he?
I'm sorry, bro.
Those diamonds are gone too, Lou. We're really in this shit now. We've got no more cards to play. What the fuck is going to go wrong next?
Stay cool and don't get too fucked up on those pills.
Oj!
Or that Charlie. Or any fucking new shit.
Dobra, ja to szybko kończę. W następnym odcinku wam to pokażę, więc trzymajcie się, cześć!